Ten obiad to idealna propozycja dla wszystkich, którzy lubią tradycyjne, domowe smaki. Cześć, zapraszam Cię na przepis na kopytka z sosem pieczarkowym. To szybki obiad, bo użyłam gotowych, kupnych kopytek. Oczywiście, jeśli chcesz użyć swoich własnych, domowych, to będzie nawet lepiej, tylko to już nie będzie taki szybki obiad. Gotowe kopytka ugotuj w osolonej wodzie według instrukcji na opakowaniu. Odcedź na durszlaku i odłóż na bok. Kopytka możesz przygotować na początku albo już w trakcie robienia sosu. Na patelni rozgrzej olej i dodaj masło dla lepszego smaku. Następnie wrzuć pokrojoną drobną cebulkę i smaż ją około trzy minuty. Potem dodaj pokrojone w plasterki pieczarki i dobrze przemieszaj z cebulką. Podsmażaj je około osiem do dziesięciu minut, aż będą dobrze zarumienione, a woda odparuje. Pod koniec smażenia pieczarek dodaj starty czosnek oraz suszony tymianek i majeranek. Dobrze przemieszaj i podsmażaj jeszcze z pół minuty. Następnie wlej śmietankę trzydziestoprocentową i dobrze przemieszaj. Kiedy sos się zagotuje, to dodaj musztardę oraz dopraw solą i pieprzem do smaku. Gotuj sos kilka minut, tak trzy, cztery, pięć minut, aż wyraźnie zgęstnieje. Kiedy sos będzie tak gęsty, jak tego chcesz, to dodaj na patelnię kopytka i dobrze przemieszaj. Na koniec dorzuć posiekaną natkę pietruszki i opcjonalnie, ale mocno polecam, starty na tarce o małych oczkach ser grana padano lub parmezan. Przemieszaj i podawaj od razu. Cały ten przepis znajdziesz na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.